Monika Gozdzialska byla zona milionera nie ile dostala po rozwodzie. Monika Gozdzialska i Jaroslaw Jakimowicz poznali się w programie Big Brother i początkowo mieli ze sobą bardzo dobre relacje. Dzis o przyjazni nie ma już mowy, a media rozpisuje się o ich powaznym konflikcie. Prezenter T V P stawial pod wątpliwość sposób, w jaki jego byla kolezanka zarabiala pieniądze i wspomniał o Dubaju, który wywołuje dwuznaczne skojarzenia. Teraz w rozmowie z Pomponikiem Gozdzialska odniosła się do tych zarzutów. Przyznaje, że rzeczywiście wielokrotnie bywała w Dubaju z mężem milionerem, który jeździł tam ze względu na swoje arabskie konie. Miali has czterdzieści siedem. Kocham podróże, te małe i te duże, robię to od lat i dalej będę to robić, bo mogę. W Dubaju bywałam z końmi arabskimi mojego męża, ale cóż mam opowiadać, skoro pan Jarek wie tylko, że koń ma cztery kopyta. Pan Jarosław, który jak widać, malo bywa w mediach, znalazł sobie świetną okazję do przypomnienia o sobie. Podpierając swoje wypowiedź emerytowanym policjantem i niespełnionym zawodnikiem M M A, który dostał zawiadomienie do prokuratury, skwitowała Gozdzialska. Monika wyjawiła też, że po rozwodzie nie dostała nic, mimo że z mężem nie miała rozdzielności majątkowej. Zdradziła też, ile pieniędzy zostało na jej koncie po tym, jak odeszła od milionera. Nic mi nie zostawil, ciężko pracuję. Jakoś się tam dogadaliśmy, ale zaczęłam życie od nowa z pięć tysiącami złotych na koncie. Można, można stwierdziła z duma. Odpuściła walkę o podział majątku, bo chciała jak najszybciej dostać rozwód. Ja na pierwszej sprawie się rozwiodłam. Nie było prania brudów, pomimo dzieci i całej sytuacji. My dzisiaj mamy świetne relacje i bardzo sobie to cenię. Mój były mąż ma nowa partnerkę i jest bardzo szczęśliwy, zdradziła. Modelka została z niczym i było jej bardzo ciężko. Musiała pożyczać pieniądze na życie. Wynajęłam mieszkanie, żebym miała gdzie mieszkać z dziećmi. Pożyczyłam pieniądze od mamy. Uratowała mnie. Później się jej odwdzięczyłam. To była zajecie ciężka sprawa. Bo nagle, po kilkunastu latach nie masz już swojego domu, swoich rzeczy, swoich przyzwyczajeń i stajesz się całkiem innym człowiekiem. Pomimo ren mija ten czas, kiedy jesteś zły na partnera, lub on na ciebie. Zaczynasz myśleć o tych dobrych rzeczach, ale ciężko było mi się podnieść.
W końcu los się do niej uśmiechnął i dziś już nie musi martwić się, czy będzie miała za co żyć. Ja nie ukrywam, że półtora roku temu naprawdę było źle, ale ja jestem dzieckiem szczęścia. Z nieba spadła praca, zostałem dyrektorem telewizji i T V, dostałem pensję, oczywiście rzadko widywałem dzieci. Ale wiedziałem, że albo praca teraz i możliwości, albo siedzenie i patrzenie w sufit. Ja jestem osoba działająca, dlatego powtarzam innym, dziewczyno, działaj. Nie bądź uzależniona od mężczyzny, skwitowała Gozdzialska.